Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Podobne jest Królestwo Niebieskie jak z pewnym człowiekiem, który mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał pięć talentów, drugiemu dwa, trzeciemu jeden, każdemu według jego zdolności i odjechał. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał pięć talentów, przyniósł drugie pięć i rzekł: Panie, przekazałeś mi pięć talentów, oto drugie pięć talentów zyskałem. Rzekł mu Pan: dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego Pana. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia, Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii o talentach mówi nam o tym, że nie możemy zmarnować swojego życia. Życie samo w sobie jest talentem. Nie możemy życia przespać, nie możemy go przegrać, ponieważ ono ma wymiar nie tylko doczesny, ale i wieczny. Listopadowe dni pełne eschatologicznej zadumy każą nam spojrzeć na życie, które ma wielką wartość w oczach Boga. Każdy musi odkryć to coś, dlaczego żyje, a właściwie to, dla kogo żyje. Znamy to powiedzenie arcybiskupa Bruno Forte, że człowiek może wiele rzeczy w życiu nie wiedzieć, ale jednej rzeczy nie wiedzieć nie może, to to, dla kogo żyje.
Że żyje dla Boga i że żyje dla drugiego człowieka, że tym talentem, jakim jest talent życia, człowiek posługuje nie tylko sobie, ale posługuje innym. Święty Paweł to powie krótko, nikt z nas nie żyje dla siebie. I tę powinność rozumieli nasi rodzice. Spójrzmy, jak to wyglądało w naszym domu. Nasi rodzice, którzy wszystko czynili swoją pracą i swoją pomysłowością, aby nas wykarmić, wychować, wykształcić, aby sprawić nam szczęśliwe dzieciństwo i piękny dom, w którym niekoniecznie szafy były wypełnione pięknymi strojami i lodówki niekoniecznie były wypełnione po brzegi jedzeniem, ale to, co było w domu, to było ciepło, ciepło rodzinne, była miłość i wzajemne oddanie. Rozumieli tę prawdę, że nikt z nas nie żyje dla siebie. Też niezwykli przedsiębiorcy, którzy prowadząc swoją firmę zakładali, że nie wszystkie zyski będą brać dla siebie. Znane są firmy tworzone przez chrześcijan na świecie, w których podjęto próbę realizacji ewangelicznej ekonomii komunii. Ci przedsiębiorcy odkryli, że trzeba budować kulturę dawania, a nie posiadania, że niekoniecznie musi się liczyć tylko zysk, ale przede wszystkim uszanowanie człowieka pracy. Nikt z nas nie żyje dla siebie. Rozumiały to nauczycielki, które nie patrząc na wynagrodzenie całymi dniami, nocami przygotowywały skrypty, lekcje pełne pomysłów, tylko po to, aby jak najwięcej swoim uczniom dać, dobrze ich przygotować do następnych zadań, egzaminów, by kiedyś w przyszłości cieszyć się sukcesami swoich wychowanków. Nikt z nas nie żyje dla siebie. Rozumieli to i rozumieją dzisiaj oddani swoim pacjentom lekarze i pielęgniarki, którzy poświęcają swoje życie dla chorych i cierpiących. Myślę, że kiedy minie czas pandemii, wiele pięknych przykładów będziemy mogli stawiać sobie przed oczy właśnie takiego poświęcenia ludzi w służbie chorym. Nikt z nas nie żyje dla siebie. Rozumieli to przede wszystkim ludzie święci. Dzisiaj, gdy przypada Światowy Dzień Ubogich, wspominamy choćby świętą Matkę Teresę z Kalkuty, która będąc nauczycielką usłyszała wołanie Jezusa, na które odpowiedziała swoim życiem. W książce Prywatne Pisma Świętej z Kalkuty dowiadujemy się o dialogu Teresy z Jezusem i ona pisze w ten sposób. Przyszedł taki dzień, kiedy Jezus zażądał: Tereso, idź do biednych, zanieś mnie do nor tych biedaków umierających na ulicach wielkich miast. Tereso, bądź moim światłem. Nie odmówiła Jezusowi i poszła. Wiedziała, że idzie w najbardziej mroczne zakątki ludzkiego życia. Siostry i bracia, wszyscy otrzymaliśmy od Boga talenty, takie czy inne. Z najważniejszym talentem życia i łaski Chrztu Świętego. I to pytanie, co my zrobiliśmy z tymi talentami, co robimy, w jaki sposób je używamy, czy je pomnażamy.
Dzisiejsza Ewangelia wzywa nas do zaangażowania. Jezus uczy nas, że podarowane nam życie, podarowany nam czas należy owocnie wykorzystać. Nie wolno się zwinąć, skryć, wycofać. Nie wolno nam się nie zaangażować. Ewangelia nie toleruje lenistwa, letniości. Stracona godzina jest nie do odzyskania. Bezcenny surowiec zmarnowany. I źle się kończy życie przeżywane wyłącznie dla siebie. Ta dzisiejsza Ewangelia, ona kończy się wobec tego sługi, który zakopał talent i nie pomnożył go. Wyrzućcie go na zewnątrz, w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Siostry i bracia, święty Paweł nas dzisiaj budzi w tym swoim pierwszym liście do Tesaloniczan. Nie śpijmy, bracia, nie jesteście w ciemnościach. Jesteście synami światłości. Jesteście synami dnia, ponieważ należycie do Chrystusa. Nie lękajcie się. Wyjdźcie do ludzi. Siostry i bracia, w czasach zamętu, zamętu, który przeżywamy, wszyscy to czujemy. To jest taki niezwykle szatański atak na Boga, na Kościół, na świętości. Potrzeba takiej chrześcijańskiej wyrazistości, by nikt nie miał wątpliwości, do kogo my należymy i dla kogo żyjemy. W ostatecznym spotkaniu z Bogiem trzeba będzie wyliczyć się dokładnie z każdego talentu, z wszelkich łask, darów Ducha Świętego, sił, czasu, zdolności. Czy wykorzystaliśmy nasze życie dla budowania Królestwa Bożego? Panie Jezu, dziękujemy Ci za dar życia. Dziękujemy Ci za tę wspólnotę życia z Tobą, która rozpoczęła się na Chrzcie Świętym.
Pragnę to moje życie przeżyć z Tobą i dla Ciebie. Amen.